Siema. Dzisiaj trochę inna sceneria. Długo nie pojeździłem. Eee, uszczeleczka pod pokrywę sprzęgła. Z Atheny. Może wam to już coś, coś mówić. <clears throat> Sprzęgło N H G N H G D F Z R-ki sześćset i sprężyny. Tarcze sprzęgłowe i sprężynki E B C do sprzęgła. Sprzęgło zaczęło ślizgać i tak wyszło, że trzeba będzie zmienić te rzeczy. Po trzy, trzy dni pojeździłem i, i siadło. Biorę oliwę, jakby trzeba było dolać i tak dalej. Nówkę. I wezmę jeszcze resztkę z bańki czterolitrowej na moczenie tarcz sprzęgłowych. Dam. Zobaczymy, jak odpali. Chwilę stało otwarty garaż, ale generalnie zero stopni jest około. Podnóżka. Odpaliło nawet spoko. Przez te dni, co nie mogłem jeździć, ściągnąłem sobie obciążniki kierownicy. Pomalowałem, to jeszcze pomalowałem tą półeczkę, co mówiłem, ale nie domalowałem sobie, bo myślałem, że to nie wystaje. I generalnie będę musiał poprawić, bo jest w podkładzie, a chciałem sobie ją postawić i jeszcze to sprzęgło od pięciu tysięcy dopiero ślizga. I no, na razie dojadę może jakoś do mechanika. Jeszcze więcej rzeczy pomalowałem w sumie, za ten czas co stała. Osłonę łańcucha. Yy, I to takie osłonki jeszcze nad hamulcem. Pewnie pokażę cały opis motocykla, pokażę, jak go tak zrobię. Tak jakbym chciał lakierniczo, bo jeszcze chcę pomalować yy, yy, te felgi. Felgi chcę pomalować i, i w sumie na razie tyle z lakierniczych rzeczy. I może kartery zobaczę. Yy, I tyle w sumie rzeczy, które chcę zrobić. No i poprawić jeszcze to. Ale się poprawi. Ale nawet spoko wyszło to malowanie, nie widać tej rdzy.
Dzisiaj już trochę śniegiem po, popadało, w sensie leciał tam jakiś śnieżek z deszczem. No ale może jakoś ujadę, do mechanika niedaleko mam. Może się nie wyjebie i tak szybko nie dam rady jechać, bo generalnie przez sprzęgło. Bo od pięciu tysięcy już zaczyna ślizgać. Chyba z dnia na, chyba że z dnia na dzień się naprawiło, nie wiem. Bo chwilę stała nieodpalana. Jakieś dwa, trzy dni. Jedziemy sobie spokojniutko, sześćdziesiąt na godzinę niecałe. Udało mi się objechać ją na stację zdjęciową. I to w sumie tyle. Już sprzęgło poszło chyba. No ale trudno, dobrze to się stało teraz, nie po sprzedaży nowemu właścicielowi, bo nie lubię gruzów sprzedawać. Coś mi się zapaliło, jakaś czerwona lampka. Możliwe, że to od oleju. Fuck you. Ale wziąłem to mechanik oleje. Dzisiaj jest zimno, to tam może jakoś dojadę pomalutku do mechanika. Ostatnie dni ładnej pogo- pogody w sumie. No i stała się taka rzecz, no szkoda, żałuję. Żałuję jak cholera, że to teraz się stało, a nie jakiś spadł śnieg całkiem. No ale cóż, dobrze, że teraz, a nie przyjechał nowy właściciel i kupił, załóżmy, i cholera, ee, wtedy mu się to stało. Generalnie to nie jedzie nic? Nic. Zawiesiłem się, nie wiem co, co miałem mówić.
No nie wiem, no szkoda, że, że to się stało. Nie lubię sprzedawać gruzów, więc w sumie dobrze to się stało teraz, a nie jak kupił nowy właściciel. Bo ja muszę mieć odpicowany motocykl technicznie, mechanicznie, wyglądowo, na ile się da. Ale już mechanika no to musi być sto dziesięć procent, nawet więcej. Nie mogę mieć żadnego gruza. Tylko podpisowany pod sprzedaż i, i żegnam, elo. O, widzicie, teraz mi się udało pokazać, jak to ślizga. Ale go wypatruję do tego momentu, co on to ślizga. Bo chcę dojechać do właściciela. Mam nadzieję, że więcej rzeczy nie wyjdzie. To jest do mechanika, nie właściciela. Dobra, kończę, siemanko.